Przewodnik po Lipsku. Leipzig to jedno z najmodniejszych i najpulsujących miast w Niemczech, a obecnie najszybciej rosnące pod względem liczby mieszkańców. I chciałbym przedstawić Wam to miasto w ciągu najbliższych 15 do 20 minut i po prostu polecić i zarekomendować atrakcje turystyczne, ale także życie nocne i hotele. Rozpoczynamy od atrakcji w Lipsku. Zaczynamy od najważniejszej atrakcji turystycznej, czyli Pomnika Bitwy Narodów. Pomnik Bitwy Narodów znajduje się na południowym wschodzie miasta. Jest tutaj. To jest pomnik wojny związanej z Napoleonem i jest największym pomnikiem w Europie. To jest naprawdę piękne do zobaczenia. Można tam łatwo dojść pieszo. Mamy tam nawet mały park i urokliwe jezioro. Można również uprawiać jogging wewnątrz. Istnieją schody, które prowadzą na pomnik i można po nich wejść. Do połowy można jechać windą, jeśli się tego chce. Niemniej jednak można podziwiać przepiękny widok na miasto i region. Nawet z pomnika, z góry, widać jeziora Lipska. Wnętrze sali sław jest piękne i ma wyjątkową atmosferę, więc koniecznie odwiedź pomnik Bitwy Narodów. Idziemy z Wami do miasta, do centrum miasta. Centrum miasta jest bardzo dobrze odnowione. Istnieje wiele, wiele dobrze odnowionych domów i to właśnie dlatego, że w latach 90. miała miejsce boom budowlany, który spowodował odnowienie prawie całego centrum, nadając mu dzisiaj niepowtarzalny urok. Warto tam się udać. Zatem zaczynamy naszą przygodę od odwiedzenia słynnego rynku Naschmarkt. W tym miejscu znajduje się Stara Giełda, barokowa budowla pochodząca z XVII wieku. I mogę Wam to polecić, idźcie tam kiedyś. Tam jest również wiele restauracji w okolicy Starej Giełdy. Piękny. Tuż obok znajduje się Stary Ratusz. To jest tutaj, w tym miejscu, gdzie się znajdujemy. Stary wygląda. Nowa ratusz w Lipsku też stary, ale to jest jeszcze starsze. To jest Stary Ratusz. A w Starym Ratuszu znajduje się Muzeum Historii Miasta, model miasta, który jest również bardzo piękny i imponujące muzeum. Mogę tylko polecić, abyście tam poszli. Po dotarciu do centrum udajemy się od razu do kościoła Świętego Tomasza. Na lewo od Thomaskirche znajduje się stara budowla kościelna, w której również działał Johann Sebastian Bach, słynny kompozytor i organista. W tamtym miejscu był kantorem i przez wiele długich lat zajmował się tworzeniem pięknej muzyki. Warto odwiedzić kościół Świętego Tomasza. Na drugiej stronie centrum miasta jest kościół Świętego Mikołaja. To jest tutaj. Kościół Świętego Mikołaja to kościół, który stał się symbolem rewolucji w Niemczech, znanej jako pokojowa rewolucja, która przyczyniła się do zjednoczenia kraju. Tam rozpoczęły się protesty przeciwko reżimowi NRD w Niemieckiej Republice Demokratycznej.
I tam również rozpoczęły się wszystkie modlitwy i demonstracje w poniedziałki. To jest pępek historii, który możecie zobaczyć tutaj w kościele Świętego Mikołaja na własne oczy. A kiedy jesteśmy przy tym temacie, protestach przeciwko reżimowi NRD, tutaj obok znajduje się forum historyczne, które zawiera wystawę o pokojowej rewolucji, która miała miejsce w Lipsku i tam się rozpoczęła swoje doniosłe wydarzenia historyczne. Na pewno godne polecenia. Jeśli zatrzymamy się tutaj w samym centrum miasta, będziemy mieli okazję obejrzeć operę oraz Gewandhaus. Gewandhaus to budynek z czasów NRD z lat 70. Tam jest jeden z najlepszych sal koncertowych. Tam również pracował i działał słynny dyrygent Kurt Masur. To znaczy, że jest to widoczne tutaj, a opera naprzeciwko jest znana ze swoich przedstawień baletowych i operowych. Bardzo piękna do zwiedzania. Możemy iść dalej, aby dotrzeć do dworca głównego, który jest największym dworcem głównym w Europie. I budynek jest imponujący i jest również najczęściej odwiedzanym budynkiem w całej Saksonii, gdzie znajduje się również Lipsk, również warte polecenia. Połączenie dworca kolejowego i centrów handlowych to było nowe, gdy zostało zbudowane, że zrobiono je w ten sposób. I to jest historia sukcesu. Dworzec główny w Lipsku zdecydowanie jest wart odwiedzenia, a jeśli przybywasz również samolotem, to tam kończą się również busy z lotniska na dworcu głównym. Tak, teraz może być tak, że powiecie, że chcemy trochę kultury i życia kulturalnego, a Lipsk jest znany ze swojej sceny galerii, artystów pracujących tam i trzeba tam iść na zachód od Lipska i tutaj idziemy dalej, tutaj dalej, tutaj dalej. I tam zaczyna się Lipska Przędzalnia Bawełny, która jest popularnym miejscem w mieście. To jest obszar, gdzie była stara przędzalnia bawełny, a w tej przędzalni osiedlili się teraz artyści. Tam znajdują się startupy, tam są różne sceny, tam można znaleźć sklepy z sztuką, galerie. Bezwzględna konieczność. I również tak jest, że tam regularnie odbywają się wycieczki, to znaczy, że wszystkie galerie i artyści mają otwarte swoje pracownie. I to jest jak mała biennale, takie wydarzenie. Naprawdę piękne. Zdecydowanie polecam odwiedzić to miejsce. Jeśli podróżujesz z dziećmi, w pobliżu znajduje się Muzeum Dziecięce UNIKATUM, które warto zobaczyć. Małe muzeum, w którym można coś przeżyć z dziećmi. Jest naprawdę piękne i zdecydowanie warte mojej gorącej rekomendacji.
To są najważniejsze atrakcje Lipska na pierwszy rzut oka. Jest jeszcze dużo, dużo więcej. Jeśli coś przeoczyłem lub jeśli coś innego odwiedziliście, śmiało napiszcie to w komentarzach. Teraz wracamy do sportu i jeszcze raz do dzieci. Teraz chciałbym Wam zaprezentować parki w Lipsku. Miasto Lipsk jest przecinane przez las, co dodaje mu naturalnego uroku. To idzie od góry na dół aż do samego brzegu jeziora, nie zatrzymując się po drodze. To jest bardzo piękne. Jeśli podróżujesz z dzieckiem, są trzy miejsca, które można zwiedzić z dziećmi. Jednym z miejsc jest Las Auenwald w Lipsku, a tam muszę sprawdzić, czy jest też Finde. Teraz jestem gotowy do dalszego działania. Tak, nieco dalej na północ jest jezioro Auensee, a tam jest kolejka parkowa wokół jeziora. Niewielka kolejka, która może zrobić wrażenie na maluchach w wieku od 3 do 7 lat. A kolejka parkowa to piękna trasa, na której można jeździć wokół jeziora. Krótki dystans 15 minut. Drugą rzeczą, gdy jesteśmy tutaj w parku, jest nieodłącznym elementem zwiedzania zoo w Lipsku. Regularnie jest nagradzany jako najpiękniejsze zoo i tam jest tak zwana ziemia Gondwany, zwana również ziemią Gondwany. Kraina Gondwana to tropikalna hala, można się udać nawet zimą, poczuć tropikalny klimat i zobaczyć wiele zwierząt. Tam jest ścieżka, gdzie można przejść przez halę przez 20 min, która jest bardzo dobrze zaprojektowana. Rekomendacja Kraj Gondwana. Jeśli teraz pójdziemy na południe, jest jeszcze Park Dzikich Zwierząt w Lipsku. Park Dziki to park, w którym można obserwować dzikie zwierzęta. Nie ma nawet opłaty za wstęp. Można tam wejść za darmo, również tam jest rekomendacja. Teraz chciałbym polecić Wam jeziora w Lipsku. Bezpośrednio na południe od Lipska znajduje się piękne jezioro o nazwie Kosbudener. Tutaj jest prawdziwa plaża. Chciałbym Wam to pokazać na mapie. I Wy możecie sobie wyobrazić, że jesteście na Majorce lub gdzieś nad Bałtykiem. To jest piękna, szeroka plaża. Widzicie to tutaj. A moją rekomendacją jest Hacienda Cospudene. Tam można po prostu usiąść na zewnątrz w gorący letni dzień z piwem i cieszyć się miastem. Warto tam dotrzeć z pewnością. Na plażę można dojechać rowerem z centrum w czasie trwania 30 minut, co jest bardzo wygodne. Są inne jeziora, jak jezioro Markliberger. Potem jest tutaj jeszcze jezioro, tutaj jeszcze jedno jezioro, a na północy miasta jest jeszcze jedno jezioro i jeszcze jedno jezioro. Te jeziora powstały jako dawne kopalnie węgla brunatnego. To znaczy, że tam wydobywano węgiel brunatny do 20-30 lat temu, a następnie te jeziora zostały zalewane. Jest to unikalny krajobraz naturalny, który powstał w taki sposób. Warto również odwiedzić Lipsk, zwłaszcza żeby zobaczyć jeziora. W dalszym ciągu możecie uprawiać sporty wodne w Lipsku.
W mieście znajduje się wiele stacji wypożyczalni kajaków, gdzie można wypożyczyć łodzie wiosłowe i pływać nimi po wodach miasta. Spróbuję Wam to zaprezentować. Tutaj widzicie rozległy krajobraz wodny z licznymi rzekami dostępnymi do zwiedzania kajakiem. To miejsce oferuje wiele możliwości uprawiania sportu i zdecydowanie warto je odwiedzić. A tu jest także park Klary Zetkin, bardzo miejski park, który jest bardzo blisko, ponieważ tutaj jest ratusz, nowy ratusz, który wcale nie wygląda na nowy, ale to jest nowy ratusz, który jest tutaj. Wszystko, o czym mówię, jest linkowane w opisie wideo przez link do Google Maps. Nie musicie przepisywać, użyjcie linków do Google Maps. Teraz przechodzimy do praktycznej części. Jeśli przyjeżdżacie do Lipska, możecie dotrzeć do Lipska pociągiem z praktycznie całej Europy. To znajdziecie tutaj, tutaj znajduje się dworzec, a tam możecie dotrzeć do Lipska. Istnieją połączenia z Zurychu, istnieją świetne połączenia kolejowe. Z Londynu dobrze się dostaje do Lipska. I również z krajów skandynawskich, na przykład jeśli przyjeżdżasz ze Sztokholmu, możesz bardzo dobrze dotrzeć do Lipska, podróżując pociągiem nocnym ze Sztokholmu do Berlina, a następnie w godzinę jesteś w Lipsku. To oznacza, że Lipsk jest bardzo dobrze dostępny. Ale mamy też lotnisko, które jest tutaj. Jednak w większości połączeń we Frankfurcie trzeba się przesiadać. Więc na przykład, jeśli ktoś pochodzi z USA, przesiada się we Frankfurcie lub Monachium i leci dalej do Lipska. I tutaj znajduje się praktyczna stacja S-Bahn dla wszystkich ludzi. Częściowo także stacja Intercity. Co najmniej raz lub dwa razy na godzinę pociąg jedzie do centrum w ciągu kilku minut, a potem można tu również wysiąść na dworcu głównym. I również pod względem autostradowym Lipsk jest dobrze dostępny. Pokażę Wam autostrady. Z Berlina można dojechać w niecałe 2 godziny, z Monachium trwa to 4 godziny samochodem, a z Pragi do Lipska podróż trwa od 2 do 2,5 godziny. Wszystko jest bardzo dobrze osiągalne. Więc zanim przejdziemy do życia nocnego, jeszcze raz przypomnienie dotyczące hoteli. Posiadam kilka rekomendacji hoteli, ale nie są one całkowicie kompleksowe i chciałbym je tylko krótko polecić. Pierwszy to hotel Leipzig Marriott. Znajduje się w samym centrum miasta, między dworcem a centrum miasta. Posiada, jak można sobie wyobrazić, hotel Marriott, świetne pokoje, piękny bar i wychodząc na zewnątrz jest się w centrum miasta. Obok Marriotta znajduje się hotel Ibis, który jest nieco tańszy od francuskiej sieci, ale ma również podobną dobrą lokalizację, bardzo wygodny do korzystania i rezerwacji.
Istnieją 3 hotele Motel One. To jest trzecia rekomendacja, którą mam dla Lipska. To jest również w nieco niższym przedziale cenowym i są tam 1, 2, 3 motele One. Na placu Augustusplatz, bardzo dobrze położone. Raz tutaj i raz tutaj. Teraz nie jest pokazane, ale jest tam także Motel One. Trzykrotnie zatrzymaliśmy się w Motel One w Lipsku. Poza tym zachęcamy do sprawdzenia na platformie. Patrzcie, o, tutaj jest teraz pokazane, tutaj znajduje się Motel One. To miejsce również zapewnia piękny widok na miasto, warto tam się wybrać. Teraz ruszamy na nocne życie. Ponieważ życie nocne jest bardzo zróżnicowane w Lipsku i chciałbym najpierw pokazać Wam miejsca, gdzie możecie się dobrze bawić w Lipsku. Więc jedno to centrum miasta. Tutaj znajduje się tak zwane Barfußgässchen i wiele knajp z ogródkami, a tutaj rozpoczyna się nocne życie w Lipsku ożywione przez liczne kluby i bary. Ktoś w latach 90. po prostu wziął starą, niezajętą działkę i tam postawił dwie ławki do picia piwa. Przekształcił to miejsce w knajpę, bar. Już dzisiaj jest niewidoczne, nie do rozpoznania. Ale na pewno cała ulica Barfußgässchen jest warta odwiedzenia dla tych, którzy interesują się życiem nocnym. Tutaj jest mnóstwo. Na rynku jest Augustiner am Markt lub Weinstock na przykład. I widzicie, tutaj wszystko jest pełne pubów w centrum miasta. To w Niemczech nie jest tak częste. W Lipsku jest żywe życie nocne w centrum miasta. Na południu znajduje się ulica Karl Liebknecht Straße, gdzie również jest dużo nocnych atrakcji. Zdecydowanie warto tam pójść, niezależnie czy to Volkshaus czy Kiliwili, ponieważ oba miejsca są świetnymi irlandzkimi pubami. To jest centrum, gdzie znajduje się wiele pubów, do których wielu młodych ludzi wychodzi wieczorem i regularnie tam chodzi. Ale tam jeszcze nie chodzą zupełnie młodzi, najmłodsi idą jeszcze na dwa miejsca w Lipsku. To jest ulica Eisenbahnstrasse. Niestety jest nieco oczerniana, ponieważ przyciąga wielu gości z różnych krajów, co niektórym nie odpowiada. I tam jest tak, że w ostatnich latach powstało tam wiele pubów, które są naprawdę fajne i są one bardzo, bardzo proste. Kto chce mieć taką starą atmosferę lat 90., idzie na ulicę Eisenbahnstrasse. Jesteś tutaj. Tutaj jest wiele pubów, które warto odwiedzić. Znam wielu młodych ludzi, którzy po prostu piją piwo. To teraz powiedziałbym może już nie do końca dla mojego wieku, ale fajna okolica do wychodzenia tutaj na wschodzie miasta. Chodźmy na zachód. Kilka dni temu przeczytałem, że New York Times stwierdził, że to najfajniejsza dzielnica na całym świecie. To jest Lipsk-Plagwitz, a tutaj znajduje się bardzo wiele pubów, naprawdę bardzo dużo. Szczególnie słynna jest ta jeszcze lepsza życie, tak nazywa się ta knajpa. I tam można siedzieć na zewnątrz latem, w środku można palić. I tutaj na tej ulicy po prostu idzie się dalej i znajduje się wiele, wiele pubów do wyjścia, które częściowo są otwarte do późnej nocy.
To oznacza, że Leipzig-Plagwitz to również wspaniała okolica. Jednym z miejsc, gdzie można znaleźć puby, jest ulica Georg Schwarz. Coś tam się obecnie rozwija. To jest teraz na początku rozwoju. Warto tam pójść. To jest tutaj. Poniżej link dla Was, abyście mieli to łatwe i wiedzieli, gdzie możecie cieszyć się nocnym życiem w Lipsku. Więc to ode mnie z Lipska. Jeśli macie pytania, piszcie je w komentarzach, próbujemy odpowiedzieć. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę lub subskrybujcie kanał. Chcielibyśmy rozbudować to. Jeśli macie życzenia dotyczące miasta, dajcie nam wiedzieć.